Marcowy poranek w Warszawie przywitał Martę Kowalską przeszywającym chłodem. Jej mieszkanie na Pradze Północ, znajdujące się w odrestaurowanej przedwojennej kamienicy, wypełniało się pierwszymi promieniami słońca. Marta, trzydziestoośmioletnia inżynier lotnictwa o krótkich, praktycznie przyciętych ciemnych włosach, kończyła swoją poranną kawę, gdy zadzwonił telefon. Kowalska, słucham, odpowiedziała rzeczowo, przytrzymując telefon ramieniem, jednocześnie zapinając ostatnie guziki granatowej koszuli. Marta, tu dyrektor Nowak z bazy w Dęblinie. Mamy sytuację kryzysową. Potrzebujemy cię tutaj natychmiast. Marta zmarszczyła brwi. Rzadko dostawała telefony bezpośrednio od dyrektora wojskowych zakładów lotniczych. To musiało być coś poważnego. O co chodzi? Zapytała, już sięgając po teczkę z dokumentami. Amerykański Black Hawk przyleciał tu wczoraj w ramach wspólnych ćwiczeń NATO. Podczas lotu wystąpiła krytyczna usterka w systemie kontroli wirnika. Amerykańscy technicy pracowali nad tym całą noc, ale bez skutku. Za sześć godzin rozpoczyna się kluczowa faza ćwiczeń i ten śmigłowiec jest niezbędny. Marta westchnęła cicho. Znów będzie musiała naprawiać cudze błędy. Będę za godzinę, odpowiedziała, rozłączając się. Wyjeżdżając z Warszawy swoim wysłużonym Volkswagenem Passatem, Marta rozmyślała o swojej karierze. Piętnaście lat w branży lotniczej nauczyło ją jednego: nigdy nie lekceważ problemu, dopóki nie zobaczysz go na własne oczy. Jako jedna z niewielu kobiet w tej dziedzinie w Polsce, musiała pracować dwa razy ciężej, by udowodnić swoją wartość. Jej ojciec, również inżynier, zawsze powtarzał: Marta, talent to tylko dziesięć procent sukcesu. Reszta to ciężka praca i upór. Baza w Dęblinie przywitała ją wzmożonym ruchem. Ćwiczenia NATO zawsze wprowadzały dodatkowe napięcie. Przy hangarze technicznym zauważyła grupę umundurowanych Amerykanów, gestykulujących żywo wokół potężnego Black Hawka. Pani Kowalska, dziękuję, że przyjechała tak szybko. Powitał ją dyrektor Nowak, mężczyzna po pięćdziesiątce o wojskowej postawie. Pozwoli pani, że przedstawię. To major Robert Johnson, dowódca amerykańskiego kontyngentu. Wysoki Amerykanin wyciągnął rękę. Miło panią poznać, choć okoliczności nie są najlepsze, powiedział po angielsku z wyraźnym amerykańskim akcentem. Co dokładnie się stało? Zapytała Marta, również przechodząc na angielski, podchodząc już do śmigłowca. System kontroli wirnika głównego wykazuje niestabilność. Sprawdziliśmy wszystkie standardowe procedury, wymieniliśmy czujniki i moduł sterujący, ale problem pozostaje, wyjaśnił Johnson. Nasi najlepsi technicy są bezradni.
Marta skinęła głową, zakładając kombinezon roboczy. Pokaż mi dane diagnostyczne z ostatniego lotu. Johnson podał jej tablet z wykresami. Marta studiowała je przez chwilę, marszcząc brwi. Widzisz tu coś, czego my nie zauważyliśmy? Zapytał z niedowierzaniem w głosie. Jeszcze nie wiem. Potrzebuję dostępu do systemu i narzędzi, odpowiedziała rzeczowo, ignorując jego ton. Przez następne dwie godziny Marta zagłębiała się w skomplikowany system śmigłowca. Amerykańscy technicy przyglądali się jej pracy z mieszaniną ciekawości i sceptycyzmu. Słyszała ich ciche komentarze. Co ona może wiedzieć, czego my nie sprawdziliśmy? Polski inżynier naprawiający nasz sprzęt. Zobaczymy. Marta ignorowała te uwagi, skupiając się na zadaniu. W pewnym momencie jej uwagę przykuł niewielki element łączący główny wirnik z systemem kontroli. Podejrzewam, że problem nie leży w elektronice, powiedziała w końcu, wycierając ręce o szmatkę. To mechaniczne niedopasowanie adapteru w połączeniu z warunkami atmosferycznymi, jakie macie tutaj w Polsce. Niedopasowanie adapteru, powtórzył Johnson z niedowierzaniem. Nasi inżynierowie sprawdzili to jako pierwsze. Sprawdzili według standardowych parametrów, odparła Marta. Ale wasze helikoptery są kalibrowane do amerykańskich warunków. Polska wiosna to co innego, mamy większe wahania temperatur w ciągu dnia. Metal pracuje inaczej. Johnson wymieniał spojrzenia z innymi technikami. I co proponujesz? Musimy zmodyfikować adapter i przekalibrować system kontroli wirnika, uwzględniając lokalne warunki, wyjaśniła, już sięgając po narzędzia. To niemożliwe. Protokoły bezpieczeństwa. Zaczął jeden z amerykańskich techników. Protokoły są ważne, ale czasem trzeba myśleć nieszablonowo, przerwała mu Marta. Chcecie, żeby ten śmigłowiec był gotowy na ćwiczenia, czy nie? Dyrektor Nowak, który przysłuchiwał się tej wymianie zdań, uśmiechnął się lekko. Panowie, sugeruję, żebyśmy pozwolili pani Kowalskiej działać. Ona wie, co robi. Z początku niechętnie, Amerykanie zaczęli współpracować z Martą. Pracowała metodycznie, czasem prosząc o podanie narzędzia, czasem o przytrzymanie elementu. Jej pewność siebie stopniowo zdobywała ich szacunek. Skąd wiedziałaś, gdzie szukać problemu? Zapytał w końcu Johnson, podając jej klucz dynamometryczny. Marta uśmiechnęła się lekko, nie przerywając pracy. Doświadczenie. I może trochę polskiego uporu.
Kolejne godziny w hangarze upłynęły Marcy na intensywnej pracy. Pot spływał jej po czole, gdy precyzyjnie regulowała adapter wirnika. Amerykańscy technicy, początkowo sceptyczni, teraz z uwagą śledzili każdy jej ruch, notując w swoich tabletach wprowadzane przez nią modyfikacje. Podaj mi, proszę, mikrometr, poprosiła jednego z nich, nie odrywając wzroku od skomplikowanego mechanizmu. Naprawdę myślisz, że to zadziała? Zapytał technik, podając jej narzędzie. Ten adapter jest zgodny ze specyfikacją producenta. Specyfikacja to jedno, a rzeczywiste warunki to drugie, odpowiedziała Marta, dokonując precyzyjnego pomiaru. Wasze maszyny są projektowane z myślą o określonym zakresie temperatur i wilgotności. Polski marzec potrafi zaskoczyć od mrozu o poranku do prawie dziesięciu stopni w południe. Metal inaczej się rozszerza. Major Johnson przyglądał się jej z rosnącym zainteresowaniem. Gdzie zdobyłaś taką wiedzę o naszych maszynach? Zapytał w końcu. Marta zawahała się na moment. To pytanie przywołało wspomnienia, które wolałaby zostawić w przeszłości. Szkoliłam się w Stanach. Program wymiany NATO, osiem lat temu, baza Edwards w Kalifornii, odpowiedziała krótko. Johnson uniósł brwi. Edwards. Byłem tam instruktorem w tym czasie. Wiem, odpowiedziała cicho Marta, skupiając się intensywnie na pracy. Napięcie w powietrzu stało się niemal namacalne. Dyrektor Nowak, wyczuwając zmianę atmosfery, dyskretnie oddalił się, zabierając ze sobą większość techników pod pretekstem sprawdzenia dokumentacji. Gdy zostali relatywnie sami, Johnson odchrząknął niezręcznie. Teraz cię pamiętam. Byłaś w grupie międzynarodowych inżynierów. Projekt modernizacji Black Hawków. Zgadza się, potwierdziła Marta, nadal nie patrząc mu w oczy. Twój projekt modyfikacji systemu chłodzenia. Zaczął Johnson. Został odrzucony jako zbyt eksperymentalny i niezgodny z amerykańskimi standardami bezpieczeństwa, przecinek dokończyła za niego, nie kryjąc goryczy w głosie. Mimo że testy symulacyjne wykazały dwadzieścia osiem procent poprawy wydajności. Johnson westchnął, przeczesując dłonią swoje krótko przystrzyżone, siwe włosy. Byłem jednym z oceniających. Pamiętam, że głosowałem przeciwko. Marta w końcu podniosła wzrok, spotykając jego spojrzenie. Wiem. Przewodniczący komisji. Przez chwilę mierzyli się wzrokiem. W oczach Marty błyszczał stary żal, ale także determinacja. To było osiem lat temu, powiedział w końcu Johnson. Procedury były inne. Może byliśmy zbyt konserwatywni.
Może, zgodziła się Marta, wracając do pracy nad adapterem. Ale teraz, ironicznie, stosuję podobną zasadę do naprawy waszego helikoptera. Johnson przyglądał się jej przez dłuższą chwilę. Co się z tobą działo po programie wymiany? Zapytał w końcu. Marta wzruszyła ramionami, dokręcając ostatnią śrubę. Wróciłam do Polski. Zaczęłam od podstaw. Najpierw w cywilnym serwisie, potem stopniowo budowałam reputację. Teraz jestem głównym konsultantem technicznym dla kilku projektów NATO w Europie Wschodniej. Imponujące, przyznał szczerze Johnson. Wiesz, twój projekt chłodzenia, po twoim wyjeździe niektórzy z nas wrócili do niego. Przeprowadziliśmy dodatkowe testy. Marta zamarła na moment. I? I miałaś rację, przyznał Johnson. Nie wdrożyliśmy go w pełni, ale elementy twojego rozwiązania zostały inkorporowane w nowszych modelach. Oczywiście, pod inną nazwą, jako część większego pakietu modernizacyjnego. Marta poczuła, jak wzbiera w niej mieszanka satysfakcji i rozgoryczenia. Odłożyła narzędzia i wyprostowała się, patrząc na niemal ukończoną pracę. Czyli moje rozwiązanie było wystarczająco dobre, by je ukraść, ale nie na tyle, by przyznać mi zasługi, podsumowała, nie kryjąc ironii. Johnson miał przynajmniej tyle przyzwoitości, by wyglądać na zakłopotanego. Przemysł obronny jest skomplikowany, sama wiesz. Polityka, kontrakty, narodowe interesy. Oszczędź mi wykładów o polityce, przerwała mu Marta. Skończyłam modyfikację adapteru. Teraz musimy przeprogramować komputer pokładowy, by uwzględniał nowe parametry. Przeszła do kokpitu, gdzie rozłożyła laptop i podłączyła go do systemu diagnostycznego helikoptera. Johnson podążył za nią, wyraźnie chcąc kontynuować rozmowę, ale Marta już była pochłonięta pracą, jej palce szybko przemieszczały się po klawiaturze. Możesz mi pomóc, powiedziała w końcu, nie odrywając wzroku od ekranu. Potrzebuję dostępu do kodów administracyjnych systemu. Johnson zawahał się. To poufne dane wojskowe U S A. Marta spojrzała na niego z irytacją. Więc wolisz, żeby twój helikopter nie wziął udziału w ćwiczeniach. Bo bez tych kodów nie mogę dokończyć kalibracji. Napięcie w kokpicie Black Hawka było niemal namacalne. Major Johnson stał nieruchomo, rozdarty między protokołem bezpieczeństwa a praktyczną koniecznością. Marta czekała cierpliwie, jej oczy nie opuszczały jego twarzy. Dobrze, zdecydował w końcu, sięgając po swój osobisty tablet. Ale musisz podpisać klauzulę poufności. I robię to tylko dlatego, że czas nas goni.
Marta skinęła głową. Rozumiem zasady gry, majorze. Gdy Johnson wprowadzał skomplikowaną sekwencję kodów autoryzacyjnych, do kokpitu zajrzał dyrektor Nowak. Jak postępy? Zapytał, spoglądając na oboje. Dokonaliśmy fizycznej modyfikacji adapteru, odpowiedziała Marta. Teraz kalibrujemy system komputerowy, by rozpoznawał nowe parametry. Nowak spojrzał na zegarek. Zostały trzy godziny do rozpoczęcia ćwiczeń. Zdążycie. Zdążymy, zapewniła Marta z pewnością, której w rzeczywistości nie czuła. Wiedziała, że przeprogramowanie systemu było najbardziej ryzykowną częścią operacji. Johnson zakończył wprowadzanie kodów i odsunął się, dając Marcy pełny dostęp do systemu. Masz zielone światło. Co teraz? Teraz, odpowiedziała Marta, jej palce już tańczyły po klawiaturze. Muszę zmodyfikować parametry czujników, by uwzględniały nowe ustawienia mechaniczne. To jak nauczenie komputera nowego języka. Przez następną godzinę Marta pracowała w absolutnym skupieniu, wprowadzając linię kodu i testując reakcję systemu. Johnson i Nowak przyglądali się w milczeniu, czasem wymieniając znaczące spojrzenia. Jestem pod wrażeniem, powiedział w końcu Johnson cicho. Niewielu inżynierów potrafi tak płynnie poruszać się między mechaniką a programowaniem. W Polsce musimy być wszechstronni, odpowiedziała Marta, nie przerywając pracy. Nie mamy luksusu wąskich specjalizacji. Jeden inżynier musi często wykonywać pracę całego zespołu. Johnson pokiwał głową ze zrozumieniem. To daje ci szerszą perspektywę. Może dlatego zauważyłaś to, co przeoczyli moi ludzie. Marta pozwoliła sobie na lekki uśmiech, pierwszy od początku ich współpracy. Może to, a może fakt, że znam wasze maszyny lepiej, niż chcielibyście przyznać. Atmosfera w kokpicie rozluźniła się nieco, gdy kontynuowali pracę. Nowak został wezwany do innych obowiązków, zostawiając ich samych. Johnson, widząc, że Marta dobrze sobie radzi, zaczął asystować, podając potrzebne dane i pomagając w testach diagnostycznych. Niemal skończyłam, oznajmiła Marta po kolejnej półgodzinie. Teraz musimy przeprowadzić test silnika, by sprawdzić, czy modyfikacje działają prawidłowo. Johnson skinął głową. Przygotujemy maszynę do rozruchu. Gdy wyszli z kokpitu, wokół helikoptera zebrał się już spory tłum, polscy i amerykańscy technicy, oficerowie, a nawet kilku wysoko postawionych wojskowych, którzy przybyli na ćwiczenia. Wśród nich Marta zauważyła generała Andrzeja Wiśniewskiego, dowódcę polskich sił powietrznych. Kowalska, przywitał ją generał, podchodząc bliżej. Słyszałem, że dokonujesz cudów z amerykańskim sprzętem.
Żadnych cudów, panie general, odpowiedziała Marta z szacunkiem. Tylko solidna inżynieria. Skromność to zaleta, uśmiechnął się generał. Ale słyszałem też, że rozwiązujesz problem, z którym nie poradzili sobie amerykańscy specjaliści. Marta zauważyła, jak niektórzy amerykańscy oficerowie marszczą brwi na te słowa. Johnson szybko wkroczył do rozmowy. Pani Kowalska ma unikalną wiedzę na temat interakcji naszych systemów z lokalnymi warunkami atmosferycznymi, wyjaśnił dyplomatycznie. Współpracujemy, by zapewnić gotowość maszyny na dzisiejsze ćwiczenia. Generał Wiśniewski uniósł brew, wyraźnie rozbawiony dyplomatycznym wybiegiem, ale nie drążył tematu. W takim razie nie przeszkadzam. Czekamy na wyniki. Gdy przygotowania do testu trwały, Marta poczuła, jak narasta w niej stres. Jeśli jej modyfikacje nie zadziałają, skompromituje się przed najważniejszymi osobami w polskim lotnictwie wojskowym. Co gorsza, mogłaby potencjalnie uszkodzić amerykański sprzęt wojskowy, co miałoby poważne konsekwencje międzynarodowe. Wszystko w porządku? Zapytał cicho Johnson, zauważając jej napięcie. Tak, odpowiedziała krótko. Miejmy to już za sobą, kropka. Wszyscy odsunęli się na bezpieczną odległość, gdy rozpoczęła się procedura rozruchu. Amerykański pilot, który miał testować maszynę, zajął miejsce w kokpicie. Marta i Johnson stali obok siebie, obserwując każdy etap z tabletu diagnostycznego. Początkowo wszystko szło zgodnie z planem. Systemy uruchamiały się sekwencyjnie, wskaźniki pokazywały normalne wartości. Jednak gdy silnik główny osiągnął siedemdziesiąt procent mocy, na ekranie pojawił się czerwony wskaźnik. Wahania w systemie hydraulicznym, powiedział Johnson, marszcząc brwi. To nie powinno się zdarzyć. Marta szybko analizowała dane. To nie jest związane z naszymi modyfikacjami, stwierdziła. To zupełnie inny podsystem. Johnson spojrzał na nią z niepokojem. Jesteś pewna? Absolutnie, odpowiedziała stanowczo, już pracując na tablecie. Ale mogę to naprawić. Potrzebuję dostępu do zaworów hydraulicznych pod bocznym panelem. Czas zdawał się zatrzymać. Wszystkie oczy zwrócone były na nich dwoje. Johnson wahał się tylko przez sekundę. Daję ci wolną rękę, zdecydował. Co mamy robić? Dziękuję za twoją prośbę o kontynuację historii. Przygotowałem kolejne dwa rozdziały, które dopełniają naszą opowieść o polskiej inżynier Marcy i jej pracy nad amerykańskim helikopterem. Pilot powinien utrzymać silnik na obecnym poziomie mocy, poleciła Marta, już biegnąc w stronę bocznego panelu helikoptera.
Johnson szybko przekazał instrukcję przez radio do kokpitu, po czym dołączył do niej. Co dokładnie podejrzewasz? Zapytał, pomagając jej otworzyć panel dostępowy. Nagły spadek ciśnienia w systemie hydraulicznym sugeruje usterkę zaworu regulacyjnego, wyjaśniła Marta, już sięgając do wnętrza maszyny. Te modele mają tendencję do blokowania się w niskich temperaturach, zwłaszcza po długim postoju. Z precyzją wynikającą z lat doświadczenia, Marta zlokalizowała problematyczny zawór. Był dokładnie tam, gdzie podejrzewała o niemal niedostępny, ukryty za wiązką przewodów. Potrzebuję klucza hydraulicznego i manometru, poprosiła, nie odrywając wzroku od skomplikowanej instalacji. Johnson szybko przekazał jej potrzebne narzędzia. Jak chcesz to naprawić bez wymiany zaworu? Nie mamy części zamiennych. Nie potrzebujemy nowych części, odpowiedziała Marta, delikatnie manipulując zaworem. To tylko kwestia kalibracji i oczyszczenia. Podaj mi, proszę, środek odrdzewiający. Wokół nich zebrał się tłum obserwatorów, zarówno polskich, jak i amerykańskich specjalistów. Generał Wiśniewski stał obok wysokiego rangą amerykańskiego oficera. Obaj z napięciem śledzili pracę Marty. Twoja inżynier wygląda, jakby urodziła się w tym helikopterze, skomentował Amerykanin cicho. Kowalska ma wyjątkowy talent, odpowiedział Wiśniewski z nieukrywaną dumą. Dlatego jest naszym głównym konsultantem technicznym. Marta była całkowicie pochłonięta pracą, odcięta od zewnętrznego świata. Jej dłonie poruszały się z chirurgiczną precyzją, gdy regulowała zawór i oczyszczała kanały hydrauliczne. Johnson podawał jej narzędzia, coraz bardziej zaimponowany jej umiejętnościami. Skąd wiedziałaś, gdzie szukać? Zapytał cicho. Ten model ma zmodyfikowany układ hydrauliczny, który różni się od standardowego. Marta uśmiechnęła się lekko, nie przerywając pracy. Pamiętasz projekt modyfikacji systemu chłodzenia, który odrzuciłeś osiem lat temu? Zapytała. Częścią tego była również przebudowa układu hydraulicznego. Spędziłam miesiące studiując każdy centymetr tych systemów. Johnson pokiwał głową ze zrozumieniem i nutą podziwu. Teraz rozumiem, dlaczego byłaś tak pewna swojej diagnozy. Gotowe, oznajmiła Marta po kilku minutach intensywnej pracy. Możemy kontynuować test. Zamknęła panel i wyprostowała się, wycierając pot z czoła. Wszyscy cofnęli się na bezpieczną odległość, gdzie Johnson przekazał pilotowi, że może wznowić procedurę testową. Silnik helikoptera płynnie zwiększył moc, a wirnik zaczął przyspieszać. Marta i Johnson obserwowali wskaźniki na tablecie, wszystkie parametry utrzymywały się w normie. Gdy maszyna osiągnęła pełną moc, rozległy się spontaniczne oklaski wśród zgromadzonych. Wygląda na to, że udało się, powiedział Johnson z szerokim uśmiechem. Obydwa problemy rozwiązane.
Pilot w kokpicie wykonał serię testów, sprawdzając wszystkie systemy. Po dziesięciu minutach zgłosił przez radio: wszystkie parametry stabilne. Maszyna w pełni sprawna. Generał Wiśniewski podszedł do Marty, nie kryjąc satysfakcji. Znakomita robota, Kowalska. Po raz kolejny udowodniłaś swoją wartość. Dziękuję, panie general, odpowiedziała Marta z szacunkiem. Amerykański oficer również podszedł, wyciągając rękę. Pułkownik David Harris, dowódca jednostki lotniczej. Jestem pod wrażeniem pani umiejętności, panu Kowalska. Marta uścisnęła jego dłoń. Dziękuję, pułkowniku. To była kwestia znajomości systemów i odrobiny polskiej kreatywności. Chciałbym, żeby pani towarzyszyła nam podczas lotu testowego, dodał pułkownik Harris. Jeśli pojawią się jakiekolwiek problemy, nikt nie zna tej maszyny lepiej niż pani. Marta spojrzała pytająco na generała Wiśniewskiego, który skinął głową z aprobatą. Oczywiście, zgodziła się. Kiedy startujemy? Za czterdzieści minut, odpowiedział Harris. To da nam wystarczająco dużo czasu na przygotowanie i briefing przedstartowy. Gdy oficjele odeszli, Johnson został z Martą przy helikopterze. Naprawdę imponujące, powiedział szczerze. Rozwiązałaś dwa różne problemy w czasie krótszym niż mój zespół potrzebował, by postawić diagnozę. Marta wzruszyła ramionami. Czasem świeże spojrzenie jest wszystkim, czego potrzeba. To więcej niż świeże spojrzenie, nie zgodził się Johnson. To wiedza, intuicja i odwaga, by podejmować nietypowe decyzje. Zawahał się na moment. Wiesz, że w naszym dziale badawczo-rozwojowym zawsze jest miejsce dla kogoś o twoich umiejętnościach. Marta spojrzała na niego z zaskoczeniem. Oferujesz mi pracę? Po tym, jak odrzuciliście mój projekt osiem lat temu. Czasy się zmieniają, odpowiedział Johnson. I ludzie też. Popełniłem błąd, oceniając twój projekt. Teraz to widzę. Marta przez chwilę milczała, przetwarzając tę nieoczekiwaną propozycję. Doceniam ofertę, ale moje miejsce jest tutaj, w Polsce, odpowiedziała w końcu. Tutaj moja praca ma największe znaczenie. Johnson pokiwał głową ze zrozumieniem. Spodziewałem się takiej odpowiedzi. Ale propozycja pozostaje otwarta. Czterdzieści minut później Marta siedziała w Black Hawku, zapinając pasy bezpieczeństwa. Kokpit wypełniał charakterystyczny zapach elektroniki i paliwa lotniczego, zapach, który zawsze kojarzył jej się z wolnością. Za sterami siedział kapitan Michael Reynolds, doświadczony pilot amerykańskich sił powietrznych. Obok niego, na miejscu drugiego pilota, zasiadał polski oficer, porucznik Tomasz Zieliński.
Pani Kowalska, wszystko w porządku? Zapytał Reynolds przez interkom, wykonując ostatnie sprawdzenia przed startem. Wszystko w porządku, kapitanie, potwierdziła Marta, zakładając słuchawki. Systemy wyglądają stabilnie. Na płycie lotniska stały już inne maszyny biorące udział w ćwiczeniach, polskie Mi dwadzieścia cztery, amerykańskie Apache i kilka lżejszych śmigłowców rozpoznawczych. Ćwiczenia miały symulować operację ratunkową w trudnym terenie, z elementami wsparcia ogniowego. Wieża Dęblin, tu Black Hawk Sierra siedem trzy, proszę o zgodę na start, zgłosił Reynolds przez radio. Black Hawk Sierra siedem trzy, tu wieża Dęblin. Zgoda na start, kierunek północny, wysokość początkowa pięćset stóp, odpowiedział kontroler lotu. Silniki zwiększyły moc, a potężny wirnik rozpędził się do pełnych obrotów. Marta obserwowała wskaźniki na panelu, wszystkie parametry utrzymywały się idealnie w normie. Jej modyfikacje działały bez zarzutu. Ruszamy, oznajmił Reynolds, delikatnie podnosząc maszynę. Helikopter oderwał się od ziemi, zawisając na moment, po czym płynnie ruszył naprzód, nabierając wysokości. Marta poczuła znajomy ucisk w żołądku i mimowolnie uśmiechnęła się. Mimo lat pracy przy maszynach latających, sam lot wciąż sprawiał jej radość. Jak się sprawuje? Zapytała przez interkom, nie odrywając wzroku od wskaźników. Zaskakująco dobrze, przyznał Reynolds. Wirnik reaguje płynniej niż zwykle. Cokolwiek pani zrobiła, zadziałało lepiej, niż oczekiwaliśmy. Porucznik Zieliński, który przysłuchiwał się rozmowie, dodał po polsku. Naprawdę zrobiłaś cuda z tą maszyną, Marta. Amerykanie są pod wrażeniem. Marta odpowiedziała również po polsku, z nutą dumy w głosie. Czasem potrzeba polskiego spojrzenia, żeby rozwiązać amerykański problem. Reynolds, nie rozumiejąc wymiany zdań, skupił się na pilotowaniu. Helikopter wznosił się nad rozległymi terenami wojskowymi, kierując się w stronę poligonu, gdzie miały odbyć się główne ćwiczenia. Pod nimi rozpościerała się mozaika pól, lasów i małych miejscowości, typowy polski krajobraz wczesnej wiosny. Za pięć minut dotrzemy do strefy ćwiczeń, poinformował Reynolds. Według planu mamy symulować ewakuację medyczną pod ostrzałem. Marta skinęła głową, choć pilot nie mógł jej widzieć. Jej zadaniem było monitorowanie systemów maszyny podczas symulowanych manewrów bojowych, najbardziej wymagających dla mechaniki śmigłowca. Gdy dotarli nad poligon, Reynolds otrzymał nowe instrukcje przez radio. Natychmiast zmienił kurs, kierując maszynę w stronę lasu na północnym krańcu strefy ćwiczeń. Zmiana planów, wyjaśnił. Symulujemy podejście z ukrycia za tamtym wzgórzem.
Helikopter zszedł niżej, lecąc teraz zaledwie kilkadziesiąt metrów nad koronami drzew. Reynolds wykonał ostry skręt, po czym gwałtownie zmniejszył wysokość, chowając maszynę za wzgórzem. Dla niewprawnego pasażera taki manewr byłby przerażający, ale Marta znała możliwości Black Hawka. Jak systemy? Zapytał Reynolds, przygotowując się do kolejnego manewru. Marta sprawdziła wskaźniki. Wszystkie parametry w normie. Wirnik utrzymuje stabilność nawet przy gwałtownych zmianach kierunku. Reynolds uśmiechnął się pod nosem. W takim razie pokażmy, co ta maszyna potrafi. Przez następne dwadzieścia minut pilot przeprowadził helikopter przez serię wymagających manewrów, ostre zakręty, gwałtowne zmiany wysokości, zawisanie tuż nad ziemią. Maszyna reagowała bez zarzutu, a systemy zmodyfikowane przez Martę działały stabilnie nawet w najbardziej ekstremalnych warunkach. Niesamowite, skomentował Reynolds, gdy zakończyli główną część ćwiczeń. Ta maszyna nigdy nie działała tak dobrze. Co dokładnie pani zrobiła z tym adaptorem? Dostosowałam go do rzeczywistych warunków, zamiast trzymać się sztywno specyfikacji, wyjaśniła Marta. Czasem trzeba wyjść poza schemat, by osiągnąć optymalny rezultat. Gdy wracali do bazy, słońce zaczynało już chylić się ku zachodowi, rzucając złote światło na krajobraz pod nimi. Marta czuła spokój i satysfakcję, uczucia, które zawsze towarzyszyły dobrze wykonanej pracy. Na płycie lotniska czekali już przedstawiciele obu wojsk, w tym generał Wiśniewski i pułkownik Harris. Gdy helikopter wylądował i silniki zaczęły wyciszać się, Reynolds odwrócił się do Marty. Dziękuję, powiedział szczerze. Prawdopodobnie uratowała pani nie tylko te ćwiczenia, ale i reputację naszego zespołu. Marta uśmiechnęła się. To była czysta przyjemność, kapitanie. Gdy wysiedli z helikoptera, Reynolds podszedł do swoich przełożonych, gestykulując entuzjastycznie w stronę maszyny. Marta widziała, jak pułkownik Harris kiwa głową z uznaniem, zerkając w jej kierunku. Generał Wiśniewski podszedł do niej pierwszy. Kowalska, po raz kolejny udowodniłaś swoją wartość. Mam dla ciebie propozycję.